Good luck.
Inżynier, moja ulubiona rola, masakra, to coś się dzieje.
Good luck.
Dobra, w takim razie idziemy szybko do Venta. Który jest najlepszy vent do siedzenia w nim? O, Wuwex. Z podochroną. Robi taska. Zszedł. Im Bruma. Neteraczek dziwnie się rusza. Neteraczek jest dziwny. Crewmate'i nie chodzą w ten róg.
Gdzie ciało?
Więc przed wejściem do laba widziałem, że ktoś był w wentach przez radara i wentował sobie. Albo engineer możliwe. Czy ktoś widział, żeby ktoś wychodził z laba albo szedł do elektryka?
Ja nie jestem pewna, ale według mnie impostorem jest Papers Kies. To wcale nie tak, że rola mi powiedziała, ale jak powiem, to i tak pewnie mnie strzelą.
Nawet przenieść nie mogę.
A ja mam jeszcze bardziej większe podejrzenie, że Fizzy nam walnął baita.
Okej.
Nie, to nie jest bait.
Nie, ja widziałem w okresie niecałej sekundy po prostu dwa migania.
Drugie ciało to było?
No dobra.
I to było szybkie ciało.
Neteraczek musi być kimś zabijającym.
A czemu?
No bo musi być po prostu, uwierzcie mi. Nie wywalajmy go, ale on jest kimś zabijającym.
Ja chciałem to powiedzieć właśnie, co? Hornet.
Dobra, to teraz pytanie do pana Delikatesa. Dlaczego jak się zgasiły światła, nie poszedłeś naprawić? Tylko szedłeś do laba.
Ja?
Tak,
Ja do laba szedłem?
Tak, z elektryka.
No to mamy albo Morphlinga, albo Glitcha Modo.
No dobra, to co, skip.
To tam później.
<laughs> Nie wiem, co tu się dzieje w tym publicznym lobby. Masakra. W ogóle jakieś tuchedy tu grają, naprawdę. Jeszcze mi karta za pierwszym siadła, to jest znak. Znak, że trzeba wejść do Venta. Może mieć radara ten żółciak. Faktycznie. Który vent będzie lepszy od tego? Ten jest całkiem dobry. Pomarańczowy poszedł na górę. New Patrick szuka z Papersem kogoś. Dziwne, dziwne. Tu nikogo nie ma.
Co?
Dobra.
W labie?
Tak, w labie.
Cierpliwości.
No, dokładnie trzy osoby ze mną były.
Ja widzę przy ścianie jakiś nick. Idę tam, tam jest Mark.
Ja sobie kabelki robiłem.
Tam był Tam był Paper Skis.
Irma podtrzymuje, że to był Paper Skis z pierwszej rundy. Ja jej ufam, bo wiem, że ona jest czysta. Ona nie jest egzekutorem.
Nie jest egzekutorem, ja sam to wiem o tym, tylko że ja mam tu podejrzenie, że Paper Skins jest pewnym impostorem, który zabił nam niestety Darka.
To na kogo?
Na Paper Skisa.
Masakra.
Możemy to zagłosować już?
Na mnie głosujemy.
Ja na niego cały czas pewna nie jestem, więc...
Neteraczek jest 100%.
Nie
Ja mam pewność jakby to.
No to Irma wylazi.
Mój lover też umiera. Siema, mój lover. Mam nadzieję, że ci się bardzo...
To nie Oraku!
Tak,
Okej.
Super.
Ale farta mają.
Nieważne. W takim razie.
Dobra koledzy, dzięki za grę.
Ja bym nie wywalał.
Ja muszę spadać, elo.
Na razie.
Ja bym nie wywalał Papersa. Wywaliłbym tego żółciaka. Za szybko to jest światło. Ja rozumiem, nie mają jeszcze cooldownu. No i nie rozumiem tego.
Nie wiem czemu Oraku tak zrobił.
Patrick, po co to głosowanie?
Dobra, strzelił.
Tak, do widzenia.
Ale nie ma Loversa.
O, Luko poleciał, Luko poleciał.
Ała!
Luko poleciał z nim chyba. O, Oracle.
A to Hornet był oraklem. Aha,
Hornet był oraklem.
miło, Hornet.
Fajnie.
Ciężko się zamyślić.
Hornecik.
To nie był jednak impostor.
I został jeden do odstrzelenia.
To jest 80%.
Jeden? Czekaj.
Czyli jeśli mamy Doomsayera,
Doomslayer.
Jeden, no.
Dwóch tak naprawdę zdradziło swoją rolę. Neteraczek jest na pewno zabójcą. Tak jak ja mówiłem.
Tak, Neteraczek musi być zabójcą.
No to do kosza go.
Tak, ja proponuję wywalić Neteraczka, ponieważ on jest, już mi się nawet to potwierdziło, on jest impostorem. Neteraczek, głosuj, no po co tak przedłużać?
Do lowy!
I jedna osoba do skipa, czyli potencjalny jester. Trzeci impostor jego.
No,
A nie, to Warlock.
dziwnie się kręcił. Nie wiem, no to jest proste, no. Prościzna jest wytypować impostora, no. A ja nie rozumiem, jak oni tam jakieś dziwne typy robią. Dwóch czerwonych się ze sobą trzyma. Dobra, do wenta. Czerwony szedł do kamer. Ma coś, wyszedł. Ma.
Mamy escapistę. Kurde, tylko że teraz jak powiem, to Doomslayer strzeli. Dobra, możecie gadać pod koniec, jak będzie 8 sekund, to powiem, kto jest impostorem i zagłosujecie, dobra?
No to jak coś, to New Patrix nie mógł tego zabić, Kryhaaak, i według mnie ty walnąłeś baita, ale tak.
8 sekund, dobra.
Jak dla mnie to był bait.
Powiem ci tak, te ciało ma 2 sekundy, ja wiem coś, co nie odbiegałem, tylko dobiegałem do ciała.
Widziałam, jak odbiegałeś.
Mhm.
To mógł być bait.
Nie było to baita. Gdyby był bait, to byłoby już jakieś po niecałej sekundzie.
To jest proste, no tylko boję się, że będzie Doomslayer, no. Mogłem nie mówić w sumie roli, jaką ma ten chłop.
To gdzie był? Mark?
Ja byłem w Boiler Roomie. Delikates mnie potwierdzi, bo mnie widział.
Wydaje mi się, że widziałem tam kogoś. Tak, chyba to on był.
Fizzly?
W admin roomie.
A Irna było w labie.
Dobra, zagłosujcie na tego czerwonego już, no.
Nie byłam w labie, byłam przy Kryhaku.
O, może nie ma Doomslayera.
Powiedział.
Dobra, Doomslayer zginął. Jest!
No.
Dobra. To możemy skipnąć, dzięki. Myślałem, że Doomslayer jest. Jest wszystko elegancko. Zaczynamy od nowa, no. Jeden impostor. Gdzie to? Halo.
Chyba widzisz mnie?
Dobra. Dół, środek. Aha, ten przeszedł się do specimena i se wyszedł. Dziwna sprawa.
Patrix?
No.
Bo teraz nie wiem, bo mogę zaryzykować powiedzenie twojej roli, bo pewna nie jestem, ale jak to się stanęło, że poszedłeś do laba i się nagle zrespiłeś w ofisie?
Nie weszłem nawet do laba.
Wyszedłeś z admina, więc musiałeś być... No to nie, może mogłeś nie być w labie, ale po prostu skakał po wentach jednym.
Anti-TP.
Nie do końca.
Tylko po...
Fizzly widział mnie, jak szedłem w okolicach admina.
No tak, przyszedł i sprawdzał.
Tylko że jak ty zdążyłeś?
Normalnie tam były drzwi otwarte po prawej stronie, jak się zamknęły. To już udało mi się wejść wcześniej do środka.
Bo teraz mam takie, bo może Fizzy jest jego guardianem.
Nie, co ty, ty miałeś zamknięte lewą stronę, też była zamknięta prawa strona.
Ja nie mogę.
Ja byłem wtedy już w środku.
Dobra, Irma, a czemu przycisk?
Dobra.
Okej, no to GG.
Nie, no kurde.
No i git.
Ja strzeliłem, tak ciągle myślałem, kim on może być i strzeliłem w tego trackera, nie?
Kogo?
Z trackera strzeliłem, no krychę.
No, nie ma tak.
Ja byłem krakerem, co ty?
A, nie wierzę.
Nie ma tak.
A skąd ty, Krycha, wiedziałeś, że jestem rolą zabijającą?
Flashback.
No te raczej dziwnie się rusza.
End of flashback.
Kim ty byłeś?
Wiesz co, bo siedziałem w wencie pod elektrykiem i ty się kręciłeś tak, jakbyś, nie wiem, miał sraczkę jakąś, no.
Inżynier?